Siema, siema, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj ubierzemy naszego CJ. Zakupiłem sobie w ogóle 850 punktów premium. I w ogóle pomyślałem, że nagram taki odcinek, bo zawsze jak jest jakaś postać w grze i da się ją ubrać, to ja zawsze muszę ją ubrać. Najlepiej jak, w sensie jak mi pasuje, po prostu zawsze muszę ją ubrać. Więc nie wiem w ogóle, kiedy to doszło, ta aktualizacja, ale widziałem filmiki na YouTubie z pół roku temu już chyba, więc to nie jest takie nowe, ale ja o tym nie wiedziałem i dowiedziałem się, jak zobaczyłem, że Wiesiek ma takie czerwone okularki. To mi wytłumaczył, gdzie ja mogę to wszystko kupić, no i po prostu dziś sobie to kupimy. Myślę, fajny odcinek będzie. Siema, jeszcze chciałbym was bardzo prosić o zostawienie subskrypcji razem z dzwoneczkiem, żeby dostawać wszystkie powiadomienia i zostawcie lajka i tyle w sumie. Zapraszam do oglądania. No, drogo, ale okej. Daj kasę, 540, o dobra, 80. Dobra, no to dobra, spierdalaj. I tak chcesz za dużo. Dobra, jedź już, gościu. Więc ubierzemy sobie swojego CJ. Ja już mniej więcej właśnie podliczyłem, ile będzie punktów potrzebnych. Nie kupię mu jakiegoś złotego łańcucha i zegarka. Ale no, nie wiem, co mu kupię. W sensie, zobaczymy. A on czemu nie jedzie? A dla CJ'a czy skin? Dla CJ'a. Czyli gość wie, o co chodzi. Jakby, no nie wiem, może ja miałem przerwę od serwera, jak to wprowadzili, nie wiem. Ale okej. Czemu on tak wolno jedzie w ogóle? Co to jest za samochód? Fajny Uber już mógł pojechać w prawo, no ale okej. Ale okej, jakby... Nie będę się czepiać, napiję się wody. Pijcie wodę w ogóle. Dobra, jesteśmy... Dobra. Normalnie bym napisał pozdrów YouTube, ale miałem dużo kasy, chcę to niech spierdala. <laughs> Dobra. No to tak, tutaj mamy co na początek? Aha, te najdroższe rzeczy. Ja tak myślałem albo nieśmiertelnik, albo hash i chyba wezmę hash. Nie wiem, może kiedyś złoty łańcuch, no nie wiem, w każdym razie to dużo kosztuje, więc na razie się tym nie będę zajmował. Najważniejsze, co jakby chciałem, to też nie buty, czapki. Najważniejsze, co mi tu tak pasuje bardzo, w sensie co mi się podoba. Nie taki kapelusz, tylko w sensie nie wiem, możecie powiedzieć, że jest brzydki. Chuj mi to obchodzi, mi się podoba. <laughs> Mi się podoba, zajebisty jest. To jest może tu. Dobra, na razie weźmy spodnie, bo spodnie też sobie zaplanowałem. W ogóle pokażę wam, jakie są. Takie są, takie. Nie wiem, te są nawet ładne, ale no nie będą mi pasowały. Tak myślałem jeszcze nad krótkimi, coś takiego, może o coś takiego.
Ale no wezmę takie, no po prostu podobają mi się najbardziej. Dobra. Kurwa, mam pytanie, czemu mój CJ nie ma kapelusza? Jakby... Okej. Okej, później to się ogarnie. T-shirt to był zostałem czarny. Buty to był też takie zostawiam. Dobra, czekajcie, bo ja nie mogę znaleźć okularków. A ja chciałem mieć okularki w ogóle. Nie wiem, o co chodzi teraz. A ja chciałem mieć okularki. To chyba było tutaj, nie? Aha, tak, okulary i maski, dobra. Zobaczę, jak to będzie pasowało. No, nie wiem, spoko nawet chyba, tylko czekajcie. Czarne okulary, niebieskie, czerwone, zielone, czerwone. <laughs> Czerwone okulary. Dobra, bo ja wcześniej... Aha, nie, no nie zapisałem wcześniej, dobra, nie wiem. Jeszcze raz. Może jak wyjdę, to mi się zapisze.
A few moments later.
Jeszcze raz kminiałem nad takim swetrem, ale nie pasuje do tych spodni na pewno, więc... Jeszcze zobaczę, czy tak, biały czy czarny podkoszulek. Nie no, czarny podkoszulek będzie lepszy chyba. Dla CJ naszego. Dobra. Wyjebany w pieniądze. Hash. Ile mi zostało? I dokładnie tak jak sobie wyliczyłem. Czekajcie, bo nie ubrałem tego. I w ogóle tak jeszcze chciałem powiedzieć, co do tych elementów właśnie ubierania CJ'a, czemu to jest za punkty premium, a nie za pieniądze za PLN-y. Ja uważam szczerze, że to jest dobrze, że to jest za punkty premium, bo zaraz byle pierwszy lepszy CJ z pierwszej łapanki by się flexował i się woził ze złotym łańcuchem. Jakby to jest takie, wiecie, to jest takie premium. To jest fajne. No mi się to podoba, jak ten CJ wygląda po prostu. Jeszcze mu kupię kiedyś te krótkie spodenki, jakieś lepsze buty i zobaczymy, ale na razie nie było mnie stać. Więc na razie w tym odcinku to jest w sumie tyle. W sumie tyle. Chciałem powiedzieć, ten odcinek będzie bardzo krótki. Narka. Do następnego. Łapka, subskrypcja. Dzięki.